Cześć, tu Bianka, witam Cię w kolejnym odcinku. Nadszedł wrzesień, a to oznacza jedno: jesień jest tuż za rogiem. Chłodniejsze dni, deszcze i coraz mniej słońca sprawiają, że nasz organizm potrzebuje dodatkowego wsparcia. Dlatego dziś opowiem Ci o produktach, które warto jeść jesienią, aby naturalnie wzmocnić odporność. Kiszonki. Naturalne probiotyki. Kapusta kiszona, ogórki kiszone czy zakwas z buraka to prawdziwe skarbnice dobrych bakterii. To właśnie zdrowe jelita odpowiadają za dużą część naszej odporności. Włączaj kiszonki do codziennej diety, a Twój organizm zyska silną tarczę ochronną. Czosnek i cebula. Naturalne antybiotyki. Od pokoleń stosowane w kuchni i w domowych sposobach na przeziębienie. Zawierają związki siarkowe, które działają przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo. Dodawaj je do zup, sosów czy sałatek. Nie tylko podniosą smak, ale też pomogą organizmowi walczyć z infekcjami. Imbir i kurkuma. Przyprawy na odporność. Imbir rozgrzewa, wspiera krążenie i łagodzi stany zapalne. Kurkuma działa przeciwzapalnie i świetnie sprawdza się w napojach oraz daniach jednogarnkowych. Najlepiej w połączeniu z pieprzem i odrobiną oleju, żeby lepiej się wchłaniała. Miód? Złoto z ula. To naturalny słodzik bogaty w enzymy i antyoksydanty. Świetnie pasuje do ciepłej herbaty, owsianki czy naparów z imbirem i cytryną. Pamiętaj tylko, nie dodawaj miodu do wrzątku, bo traci wtedy swoje najcenniejsze właściwości. Warzywa sezonowe. Dynia, buraki, marchew. Jesień to czas obfitości. Dynia pełna beta-karotenu, buraki bogate w żelazo i marchew z witaminą A. Kolorowe, sycące i pełne składników, które wspierają odporność. Podsumowanie: jesień nie musi oznaczać przeziębień i zmęczenia. Jeśli włączysz do diety kiszonki, czosnek, cebulę, imbir, kurkumę, miód i warzywa sezonowe, twój organizm dostanie naturalne wsparcie, które pomoże mu przetrwać chłodniejsze dni. Teraz pytanie do ciebie. Po jakie produkty sięgasz jesienią, żeby wzmocnić odporność? Napisz w komentarzu, podziel się swoimi sposobami. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów pełnych inspiracji. A jeśli szukasz naturalnych produktów na odporność, znajdziesz je w moim sklepie Ebio.